W mojej ankiecie na temat tego, czym kierujecie się przy wyborze gabinetu i lekarza medycyny estetycznej, najczęściej odpowiadaliście, że efektami i zdjęciami przed i po zabiegu. W dzisiejszym filmiku chciałabym Wam powiedzieć, dlaczego to nie jest najlepsze rozwiązanie. Posłuchajcie mnie dalej. Wcale się nie dziwię, że chcecie i lubicie oglądać zdjęcia i efekty przed i po zabiegu. Sama bardzo lubię na to wszystko zerkać i mój Instagram także ma dużo tego typu zdjęć. To dlaczego to nie jest takie dobre? To przede wszystkim to, że te zdjęcia nie są miarodajne, nie pokazują nam prawdziwej rzeczywistości. Widzimy tylko skrawek i ułamek tych pacjentów, którzy przychodzą do gabinetu. Zacznę może od powiększania modelowania ust. Jest to najbardziej popularny zabieg i najczęściej chcecie właśnie oglądać efekty przed i po modelowaniu ust. Tutaj też jest najłatwiej zrobić takie zdjęcia i porównanie, jeśli chodzi o te usta. Natomiast jest tutaj bardzo dużo pułapek, jeśli chodzi właśnie o te zdjęcia przed i po. Przede wszystkim zdjęcie zaprezentowane na Instagramie to jest zdjęcie jednej osoby na 20, powiedzmy, wymodelowanych, powiększonych ust w danym dniu czy w danym tygodniu danego gabinetu. Nie każdy pacjent nadaje się do wykonania zdjęcia przed i po i umieszczenia go później na swoim profilu, dlatego że każdy z nas jest inny. Większość pacjentów po prostu puchnie po takim zabiegu albo ma bardzo dużo siniaków. Niektórzy, zdecydowana mniejszość takich obrzęków nie ma, czy siniaków nie ma i to jest właśnie ten skrawek osób, których zdjęcia możemy użyć do takiego porównania przed i po. I na takich zdjęciach widzimy, że te usta wyglądają pięknie, są powiększone i wyglądają tak, jakby można już było w nich wyjść na bal i olśniewać innych. Natomiast rzeczywistość jest inna, bo bardzo często po prostu są obrzęki i te usta nie wyglądają aż tak spektakularnie, jak będą wyglądać po 2 tygodniach, po takim czasie gojenia się po prostu ust. Druga sprawa jest taka, to jest to, że często te usta są malowane do zrobienia zdjęcia. Dzięki takiemu małemu trikowi z użyciem błyszczyka na ustach możemy trochę zakamuflować takie drobne mankamenty po powiększaniu, ślady po nakłuciu, nawet jakieś takie drobne siniaczki, czy drobne wgłębienia, czy zagniecenia, to, że faktura ust jest troszkę inna i sam błyszczyk nam poprawia tą jakość i trochę możemy właśnie zniwelować tych niedoskonałości. Po drugie, ten błyszczyk się błyszczy i odbija światło lampy, która służy nam przy robieniu zdjęć. Dzięki temu odbiciu tak samo odwraca uwagę od samych ust, czyli przykrywa nam trochę ten prawdziwy efekt, pokazując nam to, co możemy uzyskać przy po prostu pomalowaniu ust. Trik numer 3 powiększania ust i wykonywania zdjęć przed i po to są różne kąty robienia zdjęć. Zauważcie, że zdjęcie przed często robione jest z przodu, po prostu, żeby pokazać usta. Ma wyglądać, może nie, że nieatrakcyjnie, ale ma wyglądać po prostu zwyczajnie. Tak najczęściej właśnie widzę na tych wszystkich profilach instagramowych, że takie zdjęcie jest robione po prostu tak z przodu. Natomiast zdjęcie po najczęściej obserwujemy, że jest zrobione z różnych kątów. Nie jest zdjęciem na wprost, tylko z ukosa, jest w poziomie, inne jest w pionie, od tyłu, zza głowy, jest z różnych kątów i z tego co wiem, niektórzy wykonują takich zdjęć po bardzo dużo, z czego faktycznie ze 100 zdjęć wybierają jedno, dwa, bo akurat na tych te usta wyglądają dobrze. Zauważcie też, że często nie ma pokazanych zdjęć ust z boku, dlatego że tutaj mogą pojawić się większe obrzęki, inna projekcja ust, inaczej wygląda warga górna i dolna, albo tutaj bardziej już widać ten obrzęk i to też powinno Wam trochę zasygnalizować, że coś tutaj jest nie tak, bo zdjęcie pokazane jest tylko z jednego profilu, bo z drugiego po prostu może wyglądać już gorzej. Zauważcie, że powiedziałam Wam takie trzy triki przy wykonywaniu zdjęć przed i po samych ust. I to już to są niby trzy małe triki, ale trzy triki, które naprawdę zmieniają bardzo to, jak postrzegamy właśnie usta przed i po zabiegu. Inny przykład, równie popularny w ostatnich czasach i równie bardzo popularnego zabiegu, to jest wolumetria twarzy kwasem hialuronowym. Najczęściej jest to modelowanie kąta żuchwy, zaznaczenie kąta żuchwy, policzki i broda. Tutaj również widzę, że są stosowane różne dziwne triki, takie, żeby na zdjęciu po prostu wszystko wyglądało lepiej. Najczęściej są to zdjęcia pokazywane z boku. I z jednej strony myślicie sobie, że no tak, no przecież o to właśnie chodzi, ponieważ kąt żuchwy, cała ta linia najbardziej ją widać z boku i chcecie ją oglądać z boku. Tak samo tutaj zarysowanie kości i wcięcie tutaj pod kością jarzmową, że to najbardziej widać z boku. I tak, faktycznie, najbardziej jest ten efekt spektakularny pokazywany z boku, ale zauważcie, że nie ma zdjęć z przodu. Jeśli podajemy preparat w tej okolicy, podajemy go dużo, a często widzę na tych wszystkich profilach instagramowych, że faktycznie tego kwasu tam leje się litrami, zdjęcie z przodu nie będzie tak bardzo korzystne, dlatego że tutaj będziemy wyglądać na po prostu szerszych. Sam obrzęk pozabiegowy spowoduje, że tutaj nie będziemy wyglądać atrakcyjnie, jeśli popatrzymy się na pacjentkę z przodu. Po drugie, sam preparat w ilościach nadmiarowych też sprawi, że tutaj będziemy Za bardzo rozbudowani, za bardzo nadbudowani. Z czasem też mięsień żwacz może ten kwas jakby wypchnąć trochę do góry, może mogą pojawić się takie niefajne nierówności, wybrzuszenia przy patrzeniu na twarz od przodu. Z boku będzie wyglądało wszystko pięknie, zarysowane idealnie jak od linijki. Z przodu wyglądamy już inaczej. I zauważcie, że na tych profilach często jednak są pokazywane zdjęcia z boku. Więc jak szukacie zdjęć wolumetrii, popatrzcie się też na zdjęcia z przodu, żeby było widać wszystko, jak wygląda cała twarz. Tak samo jeśli chodzi o brodę. Nie patrzcie tylko na ten zarys brody od kalki, od kartki, że jest trochę bardziej widoczna, że jest trochę dłuższa, bo to też nie pokazuje nam całości twarzy, jak ta broda wygląda z całą tutaj linią żuchwy, bo czasami może być tak, że ktoś ma twarz bardziej kwadratową, bardziej tutaj szerszą i nagle ta broda jest takim dziwnym, takim tutaj na dole. I to też nie wygląda dobrze, więc trzeba pokazywać po prostu twarz całościowo i popatrzeć się na nią całościowo. Patrząc tylko na fragment, na urywek, po prostu nie widzimy całego obrazka i może nam się wydawać, że to wszystko wygląda fajnie, że wygląda dobrze, spójnie, a takie w rzeczywistości nie jest. Trzecia rzecz, jak dla mnie bardzo ważna odnośnie takich porównań właśnie zdjęć przed i po, to jest to, żeby sprawdzić, że kolejne efekty, kolejne rezultaty nie wyglądają tak samo, czyli że dany gabinet nie wykonuje zabiegów według jednego schematu, u każdego pacjenta wszystko to samo przy przerysowaniu 1 do 1, tylko faktycznie każda twarz jest inna, każda twarz potrzebuje czegoś innego, każda twarz potrzebuje pracy pod innym kątem i te efekty nie mogą być takie równe. I tego też nie oczekujcie właśnie od samego zabiegu, bo to, że dany zabieg u kogoś wygląda dobrze, to nie znaczy, że dla Waszej twarzy ten sam zabieg będzie wyglądał tak samo. Rzecz ostatnia, jeśli chodzi już o Instagram, bo też nie chcę za bardzo się rozwodzić na ten temat, ale to jest coś, co zauważyłam całkiem przypadkiem i to było to, że jakoś obserwując niektóre profile, zauważyłam, że co jakiś czas pokazują zdjęcia tej samej osoby jako zdjęcie przed i po. I jeśli ktoś na to nie zwraca uwagi, może pomyśleć, że to jest kolejny pacjent z fajnymi, ładnymi ustami, które są na nowo powiększone, ale nie zwrócił uwagi na to, że 2, 3, 4 tygodnie temu wrzucone było dokładnie to samo zdjęcie do porównania. Czyli takie powielanie tych samych zdjęć, tej samej metamorfozy, co może spowodować, że pomyślimy sobie, jak fajnie, znowu kolejna fajna metamorfoza, kolejna szczęśliwa pacjentka, która wychodzi z tego gabinetu, a okazuje się, że to jest ta sama osoba, tylko po prostu zdjęcie jest wrzucone drugi raz to samo, czasami może obrócone o 180 stopni, żeby wyglądało trochę inaczej. Jak zatem uzyskać dobre efekty przed i po i dobre zdjęcia przed i po? Na dobre efekty mają wpływ 4 rzeczy. Lekarz, Pacjent, technika, preparat. To są cztery rzeczy, które muszą razem współgrać. Jeśli jest dobry pacjent, dobra technika, dobry preparat, a kiepski lekarz, no efektu nie będzie. Jeśli jest najlepszy lekarz, dobra technika, dobry preparat, ale pacjent nie stosuje się na przykład do zaleceń pozabiegowych, nie będzie dobrego efektu. Jeśli jest dobry lekarz, dobry pacjent, dobry preparat, a technika kiepska, no też nam nic nie wyjdzie. Jeśli jest dobry lekarz, dobry pacjent, dobra technika, kiepski preparat, efekt może być, ale nie na długo i mogą być komplikacje. Zmierzam do tego, że wszystkie te cztery elementy są równie ważne. Nie jest tak, że możemy zastąpić jeden słabszy element drugim mocniejszym, bo wszystkie cztery muszą ze sobą współgrać. I pacjent ma bardzo dużą rolę w tym, jaki będzie efekt po zabiegu, nawet o tym nie wiedząc. I tu nie chodzi tylko o to stosowanie się do zaleceń pozabiegowych, o którym wspomniałam wcześniej, ale po prostu o organizm pacjenta. Każdy organizm jest inny, każdy z nas jest inny, każdy z nas ma inną tendencję do powstawania obrzęków, do siniaczenia się i nawet do długości, do czasu trwania tego okresu rekonwalescencji i gojenia się po zabiegu. Na koniec chciałam Wam powiedzieć, że zdjęcia przed i po niekoniecznie są faktycznie złe. Zdjęcia przed i po są genialne, są super, ale nasze własne dla nas samych. Dlaczego? Dlatego, żeby widzieć progres, dlatego, żeby widzieć, jak medycyna estetyczna działa, dlatego, żeby zobaczyć, jak zmienia się nasza twarz, nasza skóra, nasza jakość skóry wraz z wiekiem, wraz z każdym zabiegiem, żeby zobaczyć, jak na przykład wyglądaliśmy rok temu i jak zmieniła się jakość naszej skóry po zastosowanych zabiegach, ale także, żeby zobaczyć na przykład regres zabiegów, czyli na przykład jeśli uważamy, że powiększone usta nam zmalały, patrzymy sobie na zdjęcie przed i po wcześniejszym zabiegu i porównujemy do tego, co mamy teraz i widzimy, czy to, że one są mniejsze, to jest tylko efekt naszej wyobraźni, czy faktycznie już się zmniejszyły i dobrze by było taki zabieg powtórzyć. Albo widzimy już, że skóra była po zabiegu na przykład mezoterapii bardziej lśniąca, a teraz znowu zrobiła się szara na porównaniu na naszym zdjęciu przed i po. I wtedy widzimy, że może to jest ten czas, żeby odwiedzić ponownie swoją ulubioną klinikę. Dlatego zdjęcia przed i po są super, ale te, które są nasze, które są zrobione dla nas, dla naszych własnych obserwacji, dla obserwowania swojego progresu, swojego procesu terapii anti-aging w medycynie estetycznej. Podczas tego filmiku powiedziałam Wam raczej takie rzeczy Negatywny trochę odnośnie tych porównań zdjęć przed i po i wydaje mi się, że zostawiłam Was trochę z niczym, jeśli chodzi o to pytanie, tą zagwozdkę w takim razie, czym kierować się w wyborze gabinetu lekarza medycyny estetycznej, jeśli nie zdjęciami przed i po. O tym, jak wybrać lekarza medycyny estetycznej, opowiedziałam Wam w specjalnym filmiku, do którego teraz Was gorąco zapraszam, żebyście posłuchali. Pojawia się on właśnie tutaj. A jeśli jesteście spragnieni usłyszenia moich innych, kolejnych nowych filmików, to zapraszam do kliknięcia dzwoneczka, żebyście byli zawsze na bieżąco. Dzięki wielkie.